Cześć, witam Cię w kursie Python dla początkujących. Zaczniemy od instalacji Pythona na iPadzie. Ja wybrałam aplikację Carnets, którą pobieramy z App Store. Wpisujemy nazwę Carnets, następnie pobierz i zainstaluj aplikację. Carnets, otwórz aplikację. Aplikacja powinna automatycznie otworzyć nowy notebook. Można się teraz zapoznać z interfejsem całego programu. Carnets działa podobnie jak na komputerze stacjonarnym. Masz komórki, w których możesz pisać kod Pythona oraz Markdown do tworzenia notatek i komentarzy. Można wybrać język polski i wiele innych funkcji. W przypadku, gdybyś chciał zainstalować Pythona na komputerze, podaję link w opisie poniżej filmu. Czy byście chcieli filmik z instalacją Pythona na komputerze z systemem Windows? W tym odcinku poznamy zmienne i typy danych oraz będziemy wpisywać pierwsze komendy do Pythona oraz je uruchamiać. Zapraszam na kolejny odcinek. Zapraszam do komentowania. W komentarzach możecie umieścić swoje prośby i inne komentarze. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go i zasubskrybuj. Dziękuję i zapraszam ponownie.